Cześć, Marta Istelska, Tylem.pl Szczecin. Dzisiaj porozmawiamy chwilę o fotelikach serii Z z Cybexa. Mam tutaj Clouda Z, który jest dosyć wyjątkowym fotelikiem, biorąc pod uwagę całą konkurencję. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Przede wszystkim Cloud Z jest montowany na bazie obrotowej, więc jeżeli macie taką potrzebę, to możecie za pomocą jednego guzika obrócić sobie fotelik bokiem. Pewnie zapytacie, po co to robić. Na przykład po to, że kiedy jesteście na postoju i chcecie, nie wysiadając z samochodu, wyjąć sobie dziecko, to o wiele łatwiej Wam to zrobić w takiej pozycji, niż kiedy fotelik jest w ten sposób. Clouda Z montujecie nie tylko na bazę, ale także na pasy. Natomiast to, co go wyróżnia wśród konkurencji, oprócz tego, że jest obrotowy, jest to, że możecie go rozłożyć na płasko. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest to, że możecie to zrobić tylko i wyłącznie na wózku, więc w samochodzie nie macie takiej możliwości. Aby to zrobić, macie z tyłu guzik, który po prostu wystarczy nacisnąć i macie płaską pozycję fotelika, po to, że jeżeli wychodzicie na przykład z dzieckiem do apteki, do sklepu, do lekarza, to dziecko nie jest w tej pozycji bardziej skulonej, tylko leży sobie bardziej na płasko. Kiedy rozkładacie fotelik na płasko, tutaj w miejscu, w którym normalnie przechodziłby pas samochodowy, pokazuje Wam się taka specjalna czerwona blokada. Jest ona po to, żebyście pamiętali, że rozłożonego fotelika nie montujemy w samochodzie. Cloud Z, tak jak wszystkie foteliki marki Cybex, ma dosyć długą, fajną, regulowaną budę. Natomiast to już wiecie. Czego natomiast nie wiecie? Możecie nie wiedzieć, jak poprawnie zamontować bazę od tego fotelika. Dlatego pójdźmy teraz do samochodu i pokażę Wam, jakie błędy możecie popełnić i czego się wystrzegać. Żeby zamontować bazę Z w samochodzie poprawnie, najpierw wyciągacie isofix. Robicie to za pomocą tego guzika. Naciskacie w dół, o, w ten sposób. Z drugiej strony robicie dokładnie to samo i instalujecie isofix. I teraz tak, bardzo wielu rodziców popełnia błąd, zostawiając tutaj przestrzeń, rozstawiają sobie nogę i w ten sposób ten fotelik lata im po samochodzie. To jest niepoprawne. Musicie, zanim rozstawicie nogę, dopchnąć fotelik do końca. Natomiast część rodziców robi też to w inny troszeczkę sposób. Tylko sobie to wypnę, żeby Wam pokazać. Klik, klik. Oczywiście znaczniki robią się zielone, że isofix jest wpięty. I teraz rodzice wyciągają fotel na nodze na maksa w ten sposób, aby tutaj przylegało. W ten sposób tworzy nam się tutaj wielka dziura. Jeżeli teraz zamontujemy sobie tutaj fotelik Cloud Z, to ten fotelik będzie bardzo pionowo. Dziecko tak nie może jeździć, dlatego kiedy montujecie to, musicie to sobie zrobić w taki sposób, Że ściągacie nogę w dół, doklikujecie fotelik do końca do kanapy. Nie musicie tego popychać w ten sposób, możecie to zrobić od siebie i do siebie w ten sposób. I teraz dopiero rozstawiacie nogę. Ten fotel posiada znaczniki. Pierwszy znacznik jest od obrotu, czyli od tego, czy ta płyta obrotowa jest zablokowana w odpowiedniej pozycji. Drugi znacznik jest od rozstawienia nogi i trzeci znacznik pojawi się, kiedy wepnę fotel. Zapinam fotel na bazę i teraz tak, pozycja dziecka jest poprawna, ponieważ zostało to sprawdzone wcześniej podczas przymiarki. Wszystkie znaczniki świecą się na zielono, więc można bezpiecznie jechać w podróż. Aha, i nie zapomnijcie o pałąku. Pałąk, w zależności od tego, jaki fotelik posiadamy, montujemy zgodnie z instrukcją. Dlatego może być tak, że inny model Cybexa będzie miał pałąk położony w tamtą stronę, natomiast w przypadku Zetki stawiamy go do góry. Jest to po to, żeby w razie ewentualnego wypadku fotelik został zablokowany przed ruchem w tamtą stronę. Kiedy fotel jest na bazie, tą rolę spełnia głównie rama antyrotacyjna, czyli ten wielki plastik. Natomiast kiedy fotel jest na pasach, bardzo ważne jest, żeby ta rączka była zgodnie z instrukcją, dlatego że tak właśnie fotel został przetestowany i tak musicie go używać. A tu jest ta funkcja, o której mówiłam, jeżeli chcecie na przykład zająć się dzieckiem na postoju, obracacie fotel bokiem. Banalnie proste, prawda? Żeby obrócić fotelik, macie guzik, który jest umiejscowiony tutaj, oczywiście z dwóch stron, więc o to się nie martwcie. Musicie go przesunąć i pociągnąć i wtedy obracacie fotelik. Co ważne, jest tutaj blokada, więc fotelik nie obróci się przodem do kierunku jazdy, ponieważ przewożenie noworodków przodem do kierunku jazdy jest zabronione. Cybex Cloud Z jest od 45 do 87 cm wzrostu, natomiast waga dziecka nie może tutaj przekraczać 13 kg. Jak już nasze dziecko wyrośnie z Clouda Z, to pozbywacie się tego fotelika, znaczy nie dosłownie pozbywacie się, możecie go na przykład zachować na następne dziecko. I zakupujecie Sironę Z. Sirona Z jest fotelem do 1,05 m, natomiast jest homologowana do 18 kg. Wpinacie ją sobie na bazę i teraz bardzo ważna rzecz. Nie używacie już tego guzika, który był zlokalizowany tutaj, który służył do obracania Clouda Z. Ten guzik jest teraz niedostępny i mocno schowany. Aby obrócić Sironę Z, macie guzik tutaj. Służy on do regulacji wychyłu fotela, natomiast kiedy przestawicie go w pozycję maksymalnie pionową, wtedy puszcza blokada i pozwala Wam obrócić fotel bokiem. Zarówno Cloud Z, jak i Sirona Z posiadają osłonę od zderzeń bocznych. Dzięki temu obydwa foteliki w teście ADAC 2019 otrzymały ocenę za bezpieczeństwo 4, z czego Cloud Z montowany na pasach dostał ocenę 5. Jest to bardzo wysoka i bardzo dobra ocena, tak więc ogólnie ten zestaw jest jednym z najbezpieczniejszych zestawów, jakie mamy obecnie dostępne na rynku. Natomiast warunkiem bezpieczeństwa jest to, żeby ten zestaw pasował do samochodu.
A o tym już mówiłam przed chwilą, jakich błędów nie popełniać. Natomiast ogólnie to, czy zestaw pasuje do samochodu, czy nie pasuje, powinien ocenić specjalista w sklepie. Z rzeczy funkcjonalnych Sirona Z posiada jeszcze coś, co rodzice bardzo lubią. Są to magnesy na pasy. Tak więc możecie sobie przypiąć pasy tutaj do boków. O, w ten sposób, gdzieś mi tu metka lata. I teraz wsadzacie dziecko tak, że pasy nie wpadają Wam pod dziecko. Jest to bardzo wygodne i wielu rodziców chwali sobie to rozwiązanie. Zapraszamy na przymiarki Clouda Z oraz Sirony Z do sklepów tylem.pl i do zobaczenia następnym razem. Cześć!